Ostrzeżenie. Materiał zawiera treści nieodpowiednie dla osób z kijami w dupie oraz kontrowersyjne rozkminki dotyczące Commodore i ich fanów. Jeśli jest to dla Ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania.
Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Nie, wydawało mi się, że napis źle widać, ale widać, dobra. E, Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. E, Dzisiaj wstępniak będzie taki króciutki, bo chcę od razu do gameplaya przejść. Poza tym jest już kurde późno, bo tutaj miałem techniczne problemy i w ogóle. Ale jeszcze zanim do wstępniaka przejdziemy, taka malutka reklama. E, Wczoraj w kiosku znalazłem, bo ja to tak naprawdę nie wiem, co jaki czas to wychodzi, chyba co trzy miesiące, ale tak co jestem w Kauflandzie, to patrzę do kiosku i jest nowy numer C D Action Retro. Trzy dyszki kosztuje, e, ja to kupuję za każdym razem. E, powiem Wam, że naprawdę, naprawdę spoko. Jest o Doomie, jest o mojej ukochanej gierce U F O Enemy Unknown, jest o Falloutie, ale przede wszystkim na stronie czterdziestej czwartej jest, zaczyna się artykuł, e, który jest aż na czterech stronach o Optimusie, o firmie bliskiej mojemu sercu, ponieważ pracowałem tam przez pięć lat. E, cała historia, e, no Optimus znaczy najlepszy, jak to się podziało, że się tak wszystko zesrało, e, o Romanie Klusce, o tym jak, no jak to wszystko się spierdzieliło, a, a było tak pięknie, przez kogo się spierdzieliło, także polecam kupić, e, sobie poczytać. Wiadomo, no w internecie też można znaleźć, ale naprawdę to, to jest frajda, Siad-, siadnąć sobie przy, przy żonie tiktokerce i se z gazetą posiedzieć, poczytać. No także, także polecam. Polecam. E, w ogóle wczoraj pani, co mi to sprzedawała, to mi dała takie zagięte na dole. A ja mówię, że proszę panią, bo ja jestem kolekcjonerem takich gazetek i chciałem, żeby mi to pani wymieniła na ten. Pani nie zrobiła problemu, wymieniła. E, tam jej kasa fiskalna nie chciała odpalić, chciałem zapłacić kartą i tak dalej. No i pani się tak, że tak powiem, przede mną otworzyła się, okazało, że ona też lubi retro, ale retro samochody i tak mi tam pogadała. No spoko, spoko. No powiem jej dzień dobry następnym razem jeszcze raz. Dobra. Wstępniak, wstępniak. E, tylko to mi jest, będzie potrzebny telefon jeszcze. E, że komodorowcy to są straszne paciuloki, no to wszyscy wiemy, ale zdarzają się komodorowcy, którzy odbiegają od standardu i są po prostu akceptowani przez, przeze mnie. E, jednym z tych komodorowców jest, e, komodorowców płci przeciwnej, czyli jest komodorowczyni niebieska. Niebieska. Niebieska napisała do mnie na Discordzie tymi słowami, tylko mi się tu teraz przewinęło, muszę se, muszę se cofnąć, czekajcie. Napisała tak. O. Powiem Ci coś szokującego. Znalazłam gameplay z gierki na Atari X L X E i mnie zaciekawiła. Lord of the Orb. E, nie widziałam filmu z tego u Ciebie, ale raczej niekoniecznie w Twoim stylu. No i tutaj się niebieska mylisz, ponieważ, e, teraz tak poważnie, przypomniałaś mi bardzo fajną gierkę z, z początków mojego grania na małym Atari. E, gierka to taka prościutka, przyjemniutka, e, taka typowa, że tak powiem, e, i z przyjemnością ją ogram. Rzeczywiście na kanale jej nie było, e, zaraz ją sobie ogramy. Także dziękuję serdecznie. E, jak to, jak to miałem na Was mówić? Ciulko. <laughs> Dziękuję, Ciulko. Dobra, zaczynamy, zaczynamy ogrywanie.
Odpalamy Atarynę. Zanim gierka się załaduje, to Wam jeszcze powiem, że na Atari Manii nie ma żadnej instrukcji, nie ma skanu okładki. W internecie gdzieś tam na pierwszych stronach, które tam gdzieś wyszukałem, w zakładce grafika czy wszystkie, też nie znalazłem nic, co by nam wyjaśniło, o co w gierce chodzi, kim jesteśmy, co musimy zrobić. Kompletny brak informacji, ale to tak, tak na szybko szukałem, jak zawsze. E, także nie wiem, także nie wiemy. E, gierka też zauważyłem na tutaj spację naciśniemy, jest omawiana na Atari Online kropka p l w takich nowożytnych czasach. Nie wiem, czy ktoś jakiegoś remake'a nie, nie, nie próbuje, czy, czy coś takiego. Tutaj w ogóle widzę osiemdziesiąty trzeci rok, na Atari Manii jest osiemdziesiąty piąty. Na Atari Manii jest Antique Software, tu jest jakiś Jose Suarez, może on jest tym Antique Software, nie wiem, nie wiem. To jeszcze, może zanim, zanim będę montował odcinek, dam napisy, to jeszcze to zwietrzę. Natomiast zanim zaczniemy grę, jeszcze Wam tak powiem, że będę Wam opowiadał oczywiście, co trzeba w gierce robić, co tam jest na ekranie i tak dalej, żeby Was wprowadzić w klimat. Natomiast musicie też przyuważać, co ja tam faktycznie robię, bo potem do tego wrócę, a to jest wszystko ważne, to jest wszystko ważne. Dobra, zaczynamy. Patrzałki tak poprawię. Fire. Wcielamy się w takiego chłopczyka. Taki mały chłopczyk, no raczej wiekowo jest młody, z tego względu, że jeszcze bujna czupryna, jest taki niewysoki. Jak to mawiał Laskowik z kabaretu Tej o Bohdanie Smoleniu, no nie żyjącym już niestety Bohdanie Smoleniu, że wzrostu kaloryfera albo siedzącego psa. No. I teraz tak, z racji tego, że nie mamy instrukcji, to tak naprawdę nie wiem, czy ten mały chłopczyk jest lordem, który zgubił swoją kulę i, i jej teraz szuka, tego nie wiemy, czy też może jest właśnie w jakimś takim zamku, może w jakichś lochach jakiegoś takiego na przykład złego lorda, który mu tą kulę zabrał. No tego po prostu nie wiemy. W każdym bądź razie musimy, zbierając, zbierając klucze tutaj po, po, po tych komnatach, otwierać poszczególne drzwi. No zawsze zaczynamy od drzwi, które kryją dostęp do większej ilości kluczy, a potem otwieramy drzwi, które kryją różne artefakty, aż trafimy w końcu na części naszej kuli, której szukamy i którą musimy po prostu skompletować. Jak widzicie, na ekranie mamy takie monetki, mamy, mamy pierścionki. Do czego one służą? Monetki to tylko nam punkty zbierają, zauważyłem, nic nie robią. Natomiast pierścionki służą do odzyskiwania energii. W małym stopniu, ale odzyskują energię. Jak widzicie, ta energia jest na dole, ten pas, pasek siły i w miarę jak się poruszamy, no ta, to nam tak powolutku, o kurde, powolutku nam, powolutku nam ubywa. A jak nam ubędzie całkowicie, no to, no to niestety giniemy. Tutaj nie ma żyć, więc jak energia doleci do końca, jest po prostu koniec gry, więc musimy na to uważać, musimy tą energię uzupełniać. Ja jak byłem mały, no to myślałem, że tu chodzi o to, żeby pozbierać wszystkie monety, wszystkie, wszystkie pierścionki. Nie, nie, nie. To sobie zostawiamy. Jak nam będzie już energii brakować, no to wtedy, wtedy ruszamy pozbierać. Zresztą pokażę Wam, jak to teraz się odbywa. Popatrzcie, wchodzę i patrzcie na energię, jak wezmę pierścionek, pyk, i trochę wskoczyło, nie? Teraz sobie troszkę uzupełnię.
Energię tracimy chodząc, ale energię też tracimy wtedy, kiedy któryś z tych stworków nas złapie. On zabiera nam wtedy bardzo dużo energii, więc jeżeli już jej mamy mało, no to zginiemy. Jeżeli jej mamy w miarę dużo, tak jak teraz, no to będziemy, będziemy żyli, tylko ta energia ubędzie, no znaczy my się dalej męczymy, czyli większa szansa, że po prostu zginiemy, więc trzeba, więc trzeba tego pilnować. Po planszy chodzą stworki, które... Aha, jeszcze tam pod paskiem energii jest wskaźnik darts, czyli ile mamy takich rzutek, którymi będziemy zabijać te wszystkie stworki. To jest bardzo ważna rzecz. Ja po prostu myślałem, że sobie możemy iść, strzelać, napierdzielać i ten. Niestety, niestety tak nie jest. Z tego względu, że tych, tych rzutek jest ograniczona ilość i też, i też one się nie odnawiają, nie można ich znaleźć. A jak robi się pod koniec już naszego tutaj pobytu na, danej, na danym levelu ciepło naprawdę, bo i mamy mało energii, żeby nas nikt nie złapał, i, no i po prostu jeszcze mamy sporo chodzenia w otwieraniu tych wszystkich drzwi, no to, no to potem już nie mamy czym strzelać i się robi kompletna dupa. Moja wskazówka jest taka, widzisz, otwieramy tutaj drzwi, różne artefakciki tam leżą. Moja wskazówka jest taka, że jak da się ominąć i nie zabić jakiegoś stworka, da się przed nim uciec, trzeba to zrobić, żeby po prostu oszczędzać te lotki, bo jak nam się skończą, to wierzcie mi, jest pod koniec, pod koniec naszych, naszego pobytu na levelu naprawdę duży problem. Chować się możemy w tych wszystkich miejscach, które są właśnie za tą taką kreseczką, czyli w miejscu, gdzie są artefakty, w miejscu, gdzie są klucze, w miejscu, gdzie był tutaj ten pierwszy klucz i te stworki nam nic nie zrobią, bo one tutaj wejść nie mogą. Także to jest taki nasz, nasz bezpieczny, bezpieczny azyl. Nie wiem, czy już wspomniałem, bo się pogubiłem. Są trzy levele. Są trzy levele. W pierwszym levelu mamy taką jakby ćwiartkę tej kuli do znalezienia, w drugim mamy drugą ćwiartkę, to już mamy dwie ćwiartki. Niektórzy to się inaczej z ćwiartkami, z ćwiartkami zabawiają, a w ostatnim mamy już połóweczkę, połóweczkę, to już jest na grubo. I to się tam kompletuje, no i mamy, mamy gierkę przeszedniętą. Co jeszcze? Stworki, stworki. No to są dwa rodzaje stworków, jak zauważyliście. Pierwszy stworek to jest takie, no taki bliski mi klimat, bliski mojemu sercu, to jest oko na nogach, oko na nogach i to jest, no, jeżeli już mamy rozróżnić tych tutaj stworków, no to to jest taki głupszy z naszych przeciwników. O, tak chodzi, tak chodzi, tak se chodzi, jak, jakąś ścieżkę zaplanował, idzie. Natomiast drugi przeciwnik to jest coś takiego, co przypomina gremlina. Jeżeli pamiętacie z dzieciństwa moje roczniki, wezmę sobie teraz energię. Pamiętacie z dzieciństwa e, film Gremliny? No pierwsza część, druga nie była taka, taka super fajna. No to Gremlin to był taki, taki fajny stworeczek, Gizmo się nazywał, którego dostał taki chłopak w prezencie. E, to to było takie żyjątko, takie pluszowe, takie milusie, on tak się tak i, i, i robił. No taki fajny był. Ale jak mu się przypadkiem kapło na głowę, czy tam na inną część ciała kapło mu się wodą, no to on się zmieniał właśnie w takiego, co tutaj chodzi. E, Troszeczkę takiego, może większego, dalej takiego puchatego, ale już takiego wrednego się zmieniał. Tylko nie miał wąsów, bo te to tu mają wąsy. No i zmieniał się takiego wrednego i to są takie tutaj ten. A jak mu się dało po północy jeść, no to zmieniał się już tego gremlina takiego już złowrogiego, który, który tam no niszczył miasto, był tam rozwalał i tak dalej. E, tu jak widzicie są na, na dole największe drzwi, do których, które musimy otworzyć aż trzema kluczami, jednym migającym, ostatnim. I tutaj właśnie będzie połóweczka tej, tej kuli, ta pierwsza. Także może zaraz się to uda. No trosz, jest troszeczkę chodzenia. To nie jest taka gierka, co pyk, pyk, pyk i ten, nie? Ja ją próbowałem w ogóle wczoraj, jak tak chwilkę trenowałem na emulatorku w robocie. Na przerwie, na przerwie oczywiście. W robocie na przerwie. Jezus, bo to miało być w miejscu innym niż dom. W robocie na przerwie, bo miałem przerwę. Pracownikowi zgodnie z kodeksem pracy po czterech godzinach przysługuje piętnaście minut przerwy. Miałem przerwę, więc mogłem sobie to potestować. Na telefonie służbowym oczywiście nie, tylko na telefonie prywatnym, żaden komputer. To tak gwoli wyjaśnienia, jakby ktoś tam ten oglądał. No. To jak grałem na emulatorku, to tak mi się nie chciało za bardzo chodzić i naciskałem klawisz F jeden w takich bezpiecznych momentach, jak mi się wydawało, żeby troszeczkę tą gierkę e, przyspieszyć, żebym nie musiał tyle, tyle łazić, ale e, no, naciśnięcie tego F jeden powoduje, że tak w szybkim tempie zaczynają te stworki nas, nas gonić, że po prostu to nie dało się tego przejść, tylko się potem denerwowałem, dwie strzałki wystrzeliłem niepotrzebnie, kurde, denerwowałem. Także tutaj trzeba po prostu, po prostu trzeba cierpliwości do tej gry. Zauważyłem też małego buga, który jest, jak się odpala na fizycznym sprzęcie. Na emulatorze jak wlazł, wlazł na mnie stworek, no to oczywiście traciłem energię, a tutaj trzy razy już mnie zabiło, jak byłem, nie dotykałem stworka, ale byłem po, po taki, no jeden, jeden jakby znak od niego w odległości. Nie wiem, czemu tak się dzieje. <clears throat> Wkurzałem się strasznie. Dobra, energii mamy połowę. Teraz muszę się troszkę skupić, żeby nie dać dupy teraz pod sam koniec, <clears throat> bo zostały nam przed, przedostatni klucz niesiemy, ostatni klucz nam został do, do zaniesienia. No i zaliczymy drugi level, zobaczycie jak to wygląda. Strzałek jeszcze mamy około, nie wiem, tam dziesięć chyba na dole. Powinno się udać, bo jeszcze jeden kurs nas tylko czeka. Gierka, myślę, nie jest trudna do przejścia, tylko no, trzeba troszeczkę się zmobilizować, jeżeli chodzi o cierpliwość, bo, bo takie nerwowe osoby po czterdziestce jak ja, to raczej lubią, lubią szybko wszędzie dojść. <laughs> Lubią wszędzie szybko dojść i to, a tutaj jest jednak troszeczkę czasu potrzebne, ale wszystko na to wskazuje, że nam się uda. Mamy jeszcze czym strzelać, mamy jeszcze energię. Ja sobie jeszcze ją zatankuję chyba tutaj z boku tymi, tymi pierścionkami dwoma. Zawsze, zawsze to coś będzie. Tam mnie gonią jedne oka. Musimy ich niestety zabić tutaj. Zostało nam strzałów chyba siedem. Ale już będziemy zaraz na górze, weźmiemy ostatni. No i zobaczycie, jak ta, jak ta połowa kuli wygląda. No, kolejnych leveli już nie będziemy grali, bo to nie ma sensu wam czasu zabierać. Gierka jest całkiem spoko, gra się w to przyjemnie. E, przypominają się naprawdę stare czasy pierwszych tych gierek, które dorywa, do, do, dorywaliśmy na początku lat dziewięćdziesiątych, bo to jest taka typowa, typowa grafika atarowska, typowa gierka atarowska, e, ale, ale ja, ja tą gierkę lubię. Także cieszę się, że została ona mi przypomniana. Czekajcie, mamy jeszcze tyle strzałek, to jeszcze to oko zabijemy. E, I ciśniemy na dół, ciśniemy na dół, powinno się udać. Natomiast mimo, że to tak banalnie wygląda...
Mimo że to tak banalnie wygląda, cztery strzałki ostatnie, trzy. Mimo że to tak banalnie wygląda, naprawdę może czasami być problem z przejściem. Dwie strzałki. Dwie strzałeczki. Dobra, mamy drzwi. <laughs> Uda się, bo, bo już mi się ciepło zrobiło, że wam nie pokażę. No i proszę bardzo, mamy jedną czwartą, mamy naszą ćwiartkę. Ćwiartkę zdobywamy. Teraz jeszcze dwa, dwa levele nas czekają. Dodało nam punkty, ćwiarteczka doleciała, uzupełniła nam strzałeczki. No i teraz będzie niebieski level, potem jest level fioletowy. Odpływa i uwaga, proszę bardzo, i niebieski level. No i do zrobienia jest dokładnie to samo, troszeczkę inne artefakty zdobywamy, zdobywamy za tymi drzwiami, które będziemy otwierać e, kluczami. E, tutaj doszło coś takiego nowego, jeszcze popatrzcie, takie, takie teleporciki, możemy się przerzucić z jednej strony na drugą. Tych teleportów w tym levelu jest, jest, jest kilka. No i na początku znowu lecimy do tego e, pierwszego kluczyka. Staram się tak nie zbierać tych, bo szkoda zbierać na razie. Lecimy do pierwszego kluczyka, no i zacznijmy otwierać te klucze na górze, znosić znowu wszystko na dół i tak dalej. Ale my już tego nie będziemy grali, tylko jeszcze Wam ten cały level przejdę w dół, pokażę, jak on się prezentuje. Nowością, tak jak mówiłem, są tutaj teleporty. W trzeciej planszy, kurde, nie pamiętam, czy tam coś nowego dochodzi. No ale, ale nieważne. Dobra, mamy kluczyk, mamy też wciul pierścionków, energię można uzupełniać. No, tak się prezentuje, tak wygląda Lord of the Orb. Schowam się tutaj. Naprawdę spoko gierka i kurde, no sentyment mi mówi, żeby dać jej czwóreczkę, ale to jest taka gierka, gierka na trójkę. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego.